Wszystkich, z tej strony SmoczaKrew, zapraszam na, nie wiem, czy to będzie ostatni odcineczek, ale z serii Lost Paradise. Dowiedzieliśmy się, że Ewa jest martwa. Że ktoś został odizolowany. A tu jest ta. Chyba niżej. Zaraz się dowiem. My. Host odłączony. Zapasowy generator wyłączony. Może nie chcę tego włączać. O, jest kamera. Host włączony. Zapasowy generator włączony. Zużycie energii. Aha, ja tu nic nie mogę zrobić, więc trzeba iść. Tu jest Ewa. Poziom energii 40 poziom. Odmowa dostępu. Dostęp przyznano. Obstawiam, że będę musiał włączyć większe zasilanie. Tu jest centrala danych. Widać. Serwery. Nie, tutaj nie pójdziemy. Tu też nie. Tu może być energia, choć wątpię. Nie da się tego wyłączyć później.
Do profesora, dyrektora medycznego programu. Szanowny panie profesor, muszę zgłosić pewien problem wynikający z szybkiego zużycia biokomponentów. Okres ich przydatności wynosi mniej więcej 4 miesiące, znacznie krócej niż zakładano. Po tym czasie są zupełnie bezużyteczne i niezgodne z protokołem. Powinny zostać poddane nie wiem co, na tym właśnie polega problem. Z uwagi na zagrożenie epidemiologiczne musimy pozbyć się ciał. Jednak po pierwsze na cmentarzu jest za mało miejsca i po drugie częste pochówki mogłyby negatywnie wpłynąć na morale osiedlańców. Gdy kolonia zacznie już normalnie funkcjonować, byłbym wdzięczny za jakiekolwiek sugestie dotyczące rozwiązania tego problemu. To raczej nie będzie dla mnie zbyt przydatne. Dziennik naukowy Lucja Kolenda. Muszę mieć jeszcze jedno dziecko. O, mam taką hipotezę, że jeśli dwóch hostów będzie miało takie same DNA, to łatwiej im będzie komunikować. Będą z braków trafią lepiej zsynchronizowani ze sobą niż dwa nieznane ze sobą biokomponenty. Większość produktów, z jakiego podobno przedmioty wymieniają impulsy elektryczne w przyszłości. Potwierdzają te wnioski. To mi wystarcza do tego, by spróbować podłączyć drugiego hosta, który będzie powiązany z tym, który jest już podłączony. Niestety to nie mogę być ja. Po pierwsze dlatego, że jestem za stary, po drugie dlatego, że wówczas nie powiem nikt w przeciwnej stronie, aby nadzorować eksperyment. Jedną opcją jest stworzenie własnego dziecka. Niestety szanse na to są niskie, zważywszy na fakt, że w ciągu ostatnich 5 lat nie było żadnej pomyślnej ciąży. Ale może coś dałoby się zrobić z pomocą medycznej zmieniającej genom, z których eksperymentowali naziści. Tym hostem jestem ja. Obstawiam, że tak. Obawiam się, że w tym odcinku dowiemy się wszystkiego. Kapsuła pamięci.
I know I can fix this.
Mogę to naprawić.
The only thing we can do now is pray.
Jedynie co teraz możemy zrobić, to modlić się.
Stop.
Przestań.
If this is what the gods want for us, then we should accept it.
Jeśli tego chcą od bogowie, to musimy to zaakceptować.
I said stop.
Powiedziałem przestań. Jeśli coś, to możemy zrobić, potrzeby tylko trochę czasu.
There's something we can do. I just need more time.
Lucian, we have to accept things the way they are.
Lucjan, musimy zaakceptować sprawy takim, jakie są. To, co się dzieje z tobą, jest niezdrowe.
This place you're in, it isn't healthy. You have to move on.
Musisz iść dalej. W przeciwnym razie dlatego chcesz wprowadzić dziecko na ten świat.
Why would you even want to bring a child into this world?
Because we need to.
Ponieważ musimy.
Does that mean he made me?
Czy to znaczy, że on mnie stworzył? Nie otworzę tamtych drzwi, bo potrzebuję zwiększenia energii. A czemu tego nie można wyłączyć normalnie? Może tutaj była większość energii. Przeciążenie. Jakieś płaskie te kwiaty. Dziennik naukowy Lucja Konda w swoich wnioskach Rudolf zauważył, że hipokamp biokomponentów najbardziej narażony był na stres podczas inseminacji eksploracji systemu. Intensywnej eksploracji systemu, pardon. Jego uwadze uniknął jednak fakt, iż istnieje wiele nieinwazyjnych sposobów na ograniczenie tego stresu. Środki ostrożności, takie jak ograniczenie liczby operacji, które biokomponent może jednocześnie przetrwać, bądź zastosowanie systemu z zamianą dla większości codziennych operacji, mogą w tym dużym stopniu ograniczyć stres, jakiemu poddany jest biokomponent. Udało nam się już dziesięciokrotnie przekroczyć żywność najbardziej trwających biokomponentów. Jest to tak najbardziej imponujące, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, iż działamy tylko na jednym hoście. Niestety, niewątpliwie pamięć biokomponentów uległa znacznemu pogorszeniu, co większe, coraz częściej zdarzają się urojenia. Wyłączenie z tego względu decyduje się zabieg fizyczny. Muszę przyznać, że plan wstrzyknięcia biokomponentu zmodyfikowanej wersji mieszanki leków, którą naziści opracowali w celu stworzenia superżołnierzy, jest dość niepokojący, ponieważ do tej pory nie przeprowadzono jeszcze skutecznych eksperymentów. Sytuacja jest jednak pilna. Wow.
So this is where you spend all of your time.
Więc tutaj spędzasz tyle czasu.
Dominika?
Domika?
I came to talk.
Przyszłem porozmawiać. Nie teraz.
Not right now.
I know we haven't seen eye to eye for a very long time, but I wanted to put our differences aside and come here to extend my condolences.
Wiem, że od dawna nie możemy się dogadać, ale chciałem odłożyć to na bok. To coś nas dzieli i przekazać moje wyrazy współczucia.
Thank you.
Dziękuję, ale muszę wracać do pracy.
But I have to get back to work.
That's the other thing I wanted to talk to you about.
No to chciałem z tobą porozmawiać. Ludzie w zakładzie przetwórczym się martwią. Nie widzieli cię od pogrzebu.
People at the processing plant are worried. No one's seen you since the funeral.
I've been busy.
Byłem zajęty. Tak jak mówiłem, muszę wracać do pracy.
As I said, I need to get back to work.
I understand that's how you operate, but this obsession, it's not healthy.
Rozumiem, że w taki sposób działaś, ale ta jest obsesja, to niezdrowe.
Wait.
Zaczekaj. Zakład nie przeciąży system.
The plant isn't overloading the system, is it?
Nie przeciąży system, prawda?
No, everything's working fine.
Nie, wszystko działa dobrze. Ludzie mówią, że to cud.
People are calling it a miracle.
Good.
To dobrze.
Good.
I can't imagine what it's like to lose a child.
Nie mogę sobie nawet wyobrazić, jak to jest stracić dziecko.
Dominika, I don't have time for it.
Domika, nie mam czasu.
Time for what?
Na co? Na co opakiwanie śmierci córki?
Grieving the death of your daughter?
You don't understand.
Nie rozumiesz. Wciąż mogę coś zrobić.
I can still do something.
She's gone, Lucia.
Ona odeszła do ceny. Nie przywieź jej życia.
You can't bring her back. There's not going to be a second miracle.
Drugiego cudu nie będzie.
Just you wait and see.
Poczekaj, zobaczysz.
So he faked her death?
Więc, aby zapewnić bezpieczeństwo córce, upozorował jej śmierć? Chyba tak. Dziennik naukowy Loza. Niewątpliwie leki stosowane przez nas mają korzystny wpływ na hosta, gdy, co jest ogromne ważne, są używane jeśli są używane prawidłowo. Jednak nawet najmniejsze zmiany w ich recepturze mogą mieć fatalne skutki. Uważam, że szczególnie przydatne są skutki uboczne. Zwłaszcza biorąc pod uwagę obecną sytuację osiedleńców. Może być kiedyś będziemy musieli się bronić. Jednakowoż postać gazowa nie jest łatwa do kontrolowania, dlatego uznałem, że stosowanie opracowanych szczepionki, którą zaaplikuję wierzącym, nie ma powodu ryzykować zdrowiem tych, którzy postanowili mi zaufać. Muszę się tylko upewnić, że przyjmą szczepionkę, ale to nie powinno być trudne. Zrobią wszystko, jeśli będą sądzić, że są wzmocnieni. Wzmocni ich wiarę w bogów. Wino rytualne z medyczną wkładką powinno zadziałać. <laughs> Cwany! Czyli to ja już pogubiłem się. W takim razie jego córka żyje. No zostały jeszcze jedne drzwi. No tu jest zejście niżej jeszcze. Przeciążenie. Aha! No dobra, teraz tutaj nie mogę już wejść bez przeciążenia. No, to chyba czas na mnie. Akceptacja.
Piątka. A jednak nie, to jednak nie będzie ostatni odcinek. <laughs> Tu jest zejście, sorry. O, łódeczka. Już czas. Już czas. Ta wiara przyniosła nas do samego miejsca i to wiara nas teraz stąd wyprowadzi. Jutro ruszamy w poszukiwaniu innego miejsca, które będziemy mogli nazwać domem. Omyłkowo wzięliśmy to miejsce za raj. Teraz już wiem, że ono nigdy nie miało być naszym rajem, ale może być twoim, ale być może twoim. Wiem, że tutaj przybędziesz może nie za rok, lecz za 5 lat, a może nie za 5 lat, lecz za 10, ale tutaj przybędziesz. Nie możesz tego uniknąć. Może się tobie wydawać okrutne, ale bogowie mają plany dla nas wszystkich. Możesz zechcieć uciec przed przeznaczeniem, ale w końcu i tak cię spotka. Przybędziesz tutaj, będziesz miał szansę, aby wszystko naprawić. Wiesz, co trzeba zrobić, Szymonie. Lucjan. What the fuck? Kiedy nauczyłem się wiosłować? Aha. Pod nami jest jakieś wejście. Oj, oj, oj. Wspomnienie.
Szymon.
Do you want me to read something to you?
Mam ci coś poczytać?
No, the light is hurting my eyes today.
Nie, dziś mogą mnie oczy od światła.
Open the drawer for me, would you?
Otwórz to komodę.
I got upset when you found that.
Zdenerwowałem się, gdy to znalazłeś, ale powinnam była ci powiedzieć.
I shouldn't have.
It's okay, Mom.
W porządku, mamo.
I hope he forgives me.
Mam nadzieję, że mnie wybaczysz.
Hope who forgives you?
Kto ci wybaczy?
When he sees what a smart, brave young man you turned out to be.
Gdy zobaczysz na jego mądrego i odważnego młodzieńca wyrosłeś. Mamo, o czym ty mówisz?
Mom, what are you talking about? Forgive you for what?
Za co ci wybaczy?
Forgive me for taking you away from him.
Wybacz mi za to, że musiałem cię zabrać. Mamo, nie rozumiem.
Mom, I don't understand.
Co ty mówisz?
Why are you telling me this? Mom, it's not your fault.
Mamo, to nie twoja wina. Zrobiłaś to, co musiałaś.
You did what you had to.
Ale kabli? Drzewo z kabli. To jest dla mnie miejsce.
I bet this isn't how you imagined you'd find me.
Zwłaszcza, że to nie tak wyobraź sobie moment, w którym mnie odnajdziesz.
Everything came back to me when you found that grave.
Wszystkie wspomnienia powróciły, gdy odnalazłeś ten grób. Zalały mnie niczym powódź.
Like a flood. To think I was keeping the truth from myself for all that time.
Nie pomyślę, że przez cały czas sama przed sobą skrywałem prawdę.
It's amazing what the human mind is capable of.
Niesamowite, do czego zdolny ludzki umysł.
Eva, you're alive.
Ewo, ty żyjesz?
I am.
Tak.
That's good.
To dobrze. W tym momencie sama już nie wiem, Szymonie.
At this point, I don't really know, Szymon.
What I do know is that I was really upset when I told you to leave.
Wiem to, że byłam bardzo smutna, kiedy kazałem ci odejść.
Now I'm glad you didn't listen.
A teraz cieszę, że do mnie nie posłuchałeś.
There are so many things I want to...
Tak jest rzeczy, których chciałbym.
I'm tired, Szymon.
Jestem zmęczona, Szymonie. Nie wiem, ile jeszcze wytrzymam.
I don't know how much more of this I can take. I think I'd like to go.
Chciałem odejść.
What do you mean?
Co masz na myśli?
I want you to unplug me.
Chcę, żebyś mnie odłączył.
Eva,
Ewo, dlaczego?
why?
Szymon, I don't even understand what I am anymore.
Szymonie, przestałem już nawet nie rozumiem, kim jestem. Jesteś moją siostrą.
You're my sister.
I always wanted to have a sibling.
Zawsze chciałem mieć rodzeństwo. No i masz.
I'm glad I can call you brother.
Cieszę się, że mogę nazwać cię moim bratem. Dziękuję, że to powiedziałaś.
Thank you for saying that. You know, I tried to forgive him
Wiesz, próbowałem mu wybaczyć to, że mnie tutaj zostawił.
<sighs> for leaving me here, but I can't.
Ale nie potrafię.
Do you think that makes me a bad person?
Czy twoim zdaniem to sprawia, że jestem złą osobą?
Tell me, what kind of father condemns his own daughter to oblivion?
Powiedz mi, jaki ojciec skazuje swoją własną córkę na zapomnienie?
I'm not sure what to say.
Nie wiem, co powiedzieć.
Lucien lied about your death to save you.
And you think it was justified?
A ty myślisz, że to moja sprawiedliwość?
I think he loved you as a father more than anything else.
Myślę, że jego ojciec kochał cię bardziej niż kogokolwiek innego.
Lucien made me. In a lab.
Stworzył mnie albo musiał mieć jakiś cel.
It must have been for a reason.
Maybe it was always about us meeting here?
A może chodziło mu o to, żebyśmy się tutaj spotkali?
Szymon, that's really a lot to take in.
Szymonie, to naprawdę trudna sprawa. Nie wiem, co o tym sądzić.
I don't know what to do with it. How do you imagine my life here will look, huh?
Jak twoim zdaniem będziemy wyglądać moje życie tutaj, co?
You think I'll be able to go outside, see the sunshine?
Myślę, że będę mogła wyjść na zewnątrz, zobaczyć słońce?
What happens if there's a power outage and I'm all alone?
A co jeśli nastąpi awaria prądu i będę tutaj całkiem sama?
Or if someone comes and tries to take this place and use it?
Albo jeśli zjawi się ktoś, kto będzie chciał przyjąć to miejsce i z niego skorzystać.
You think I'll be strong enough to defend myself?
Myślę, że będę potrafił się obronić?
You're stronger than you think.
Jesteś silniejsza niż myślisz.
Eva, tell me, what will happen to you if I agree?
Ewa, powiedz mi coś. Co się stanie, jeśli nie zgodzą? No cóż, zależy od tego, co twoim zdaniem dzieje się z ludźmi, którzy umierają.
Well, that depends on what you believe happens when someone dies. What do you think?
You will meet all the people who died before you.
To jest akurat kłamstwo.
That doesn't sound too bad, does it?
To nie wcale nie.
I think you're ready
Wydaje mi się, że jesteś gotowy.
Ready for what?
Gotowy na to.
to make the decision.
Podjąć decyzję.
I want you to know
Chcę, żebyś wiedział, że akceptuję każdą twoją decyzję.
that I'll accept your decision no matter what it is.
I can't do that to you.
I guess it's too much to ask of you, but I want you to know that I respect your decision.
Wydaje mi się, że poprosiłem cię o zbyt wiele. Ale ja szanuję twoją decyzję.
It's a relief to know my fate is settled, but that leaves us with you.
Dobrze wiedzieć, że mój los został przesądzony. Teraz pytanie, co z tobą?
What are you going to do?
Co zamierzasz zrobić?
I want to stay here. What do you think?
A jak ci się wydaje?
You know what they say.
Więc mówiąc, dwoje to spółka, troje to tłum.
Two's company, three's a crowd. I'm glad I won't be here all by myself.
Cieszę, że nie będę tutaj całkiem sama. A razem możemy spróbować zrobić coś dobrego.
We might try to do some good around here together. So, what's your final decision, Szymon?
Zanim twoja ostateczna decyzja, Szymonie?
I will stay here.
Good. <sighs> I never liked saying goodbye.
I on pewnie wejdzie do tej drugiej komory. A jak? Drugi host. Albo pierwszy. W zależności. Nie wiem, co mam powiedzieć. Najlepiej przemilczeć. Cóż mogę powiedzieć? Podsumowanie? Trochę błędów, niedociągnięć. Fabuła genialna. Nie da się jej trochę przewidzieć, choć w pewnym momencie dało się. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym. Ciałko. Aha, wyłączę się na chwilę, żebyście zobaczyli napisy końcowe. Może coś na końcu będzie, nie wiem.